No, generalnie pasja może nie, ale bardziej zajawka, tak powiem młodzieżowo. Gramy, ja gram osobiście 5 lat, ale to tak z przerwami, bo to nigdy tak na poważnie, a taki turniej to jest zawsze jakaś rozrywka, więc...
A skąd w ogóle pomysł, żeby coś takiego zorganizować jako turniej?
Znaczy się, no to już od bardzo dawna już takie turnieje w tą grę są i takie turnieje są jak najbardziej dobre, no i sporo ludzi się zbiera i spędzają mile czas. Teraz to cały samy CS 1.6 niestety upada, tak, bo wyszedł inny CS i tak jest.
I ruszamy, Morgan.
A jeżeli chodzi o to, czy z większym stażem, czy mniejszym, są tacy i tacy, no powiem tak. Większy staż i mniejszy staż, ale tutaj na lanie każdy jest równy, tak naprawdę.
A jakaś średnia wiekowa na przykład jest?
20 lat? 21 może.
I ruszamy, Morgan.
No idzie zarobić, jest za pierwsze miejsce jest chyba 1500 zł. Znaczy no, ja nie wiem, kogo oni mają, ale oni tyle dają za wygranie. A my jeszcze dostaliśmy pieniądze od organizacji. Za to, że tu przyjechaliśmy i reklamujemy jakąś tam firmę, nie? Ja tylko dla pieniędzy jestem. Bo na Sylwestra hajs się przyda.
Ilu w ogóle uczestników obecnie tutaj macie?
Miało być 12 drużyn, lecz jedna się wycofała, więc będzie 11. Teraz będzie rozgrywana grupa A, czyli tylko jeden mecz decydujący o kolejności rozgrywania w ćwierćfinale. Ja tak mniej więcej około 70 graczy będzie.
A jeśli chodzi tutaj o samych uczestników właśnie, jak myślisz, co może ich motywować w ogóle do wystartowania? Czy chodzi o to raczej, żeby, nie wiem, sprawdzić się, czy udowodnić coś komuś?
Może chodzi po prostu o tak zwaną rywalizację, żeby po prostu wygrać. I tyle. To jest najważniejsze.
Nam ktoś jeszcze powiedział, że chodzi w tej grze o zabijanie. Tak, czy bo tutaj pewnie różne opinie mogą krążyć, czy to na przykład nie wpływa negatywnie na kogoś taki turniej w zabijaniu?
No to znaczy, no nie wiem, może jeżeli ktoś nie rozumie, na czym ta gra polega, to może jakoś to wpłynąć, ale aczkolwiek są tu osoby dorosłe i grają po prostu jakby dla siebie, tak?
A najstarszy uczestnik ile ma lat?
Podejrzę, że 30 parę.
Organizator powiedział, że tutaj siedzi drużyna liderów. W jaki sposób, co o tym sądzisz w takim określeniu?
No, szczerze mówiąc, myślę, że jesteśmy faworytami tego turnieju, ponieważ prezentujemy najwyższy poziom z tych drużyn. Koledzy są jedni też mocni, ale raczej tylko w internecie.
Mhm.
A raczej na lanach to my.
Rozumiem. Ale, że tak powiem, jesteście, no jak twierdzisz, że jesteście faworytami. To wynika z tego, że macie długi staż gry, czy potraficie dobrze współpracować, czy jedno i drugie, czy jeszcze inny sposób?
Bardzo długo gramy w tą grę. Ten skład już się trzyma gdzieś tak z rok. I myślę, że wszyscy indywidualnie bardzo wysoki poziom prezentujemy, jeżeli chodzi o aima, czyli celność. Może też pracowaliśmy nad taktykami wcześniej, bo teraz oczywiście ta gra, w którą gramy, już się kończy powoli.
Słyszeliśmy.
Ale powtórzyliśmy to, co mieliśmy kiedyś na te turnieje, więc myślę, że powinno być dobrze.
Mhm. A jeśli chodzi właśnie o taktykę, to macie jakąś konkretną przygotowaną, kilka, czy na żywioł raczej idziecie?
Mamy taktyki, ale raczej nie będą one potrzebne, chyba że w finale. A w grupie to raczej na spontanie wszystko.
Mhm. Dlaczego takie coś jest zorganizowane? Czy jest jednak, żeby o tak po prostu taki sobie turniej zorganizować, czy jakieś były głębsze motywacje tego?
Były motywacje takie, że kiedy byłem graczem, to w Warszawie praktycznie nic się nie działo. To jest centrum, stolica Polski i wypadałoby coś by zrobić. A tego po prostu było za mało.
I ruszamy, Morgan.